Znana z uśmiechu przylepionego na stałe do twarzy Katarzyna Cichopek tym razem zaskoczyła fotoreporterów szerokim wachlarzem ekspresji. W którym wydaniu lubicie Kasię bardziej? Katarzyna Cichopek ma nie lada powody do radości. Publika powoli przyzwyczaja się do jej relacji z Maciejem Kurzajewskim. Coraz mniej pojawia się tabloidowych nagłówków na temat trzymanego w tajemnicy związku gwiazd. Nawet Paulina Smaszcz znalazła już sobie nowe obiekty ataku w postaciach Izabeli Janachowskiej i Iwony Pawlowicz. Nareszcie można więc przejść do porządku codziennego życia po chwili medialnej zawieruchy. Po zbadaniu najnowszych zdjęć paparazzi z udziałem Kasi można by dojść do wniosku, że wydarzenia ostatnich tygodni nieźle przemęczyły gwiazdę telewizji polskiej. Celebrytka została przyłapana na przejażdżce z synem Adamem, którego potem przekazała pod opiekę swojemu ojcu. Tym razem wyjątkowo na jej twarzy nie pokrył gruby makijaż będący nieodzowną częścią pracy w studiu telewizyjnym. Kasia postawiła na naturalny look i niespecjalnie kryła się z faktem, że najchętniej to by się pewnie zdrzemnęła. Prezenterka przecierała oczy i rzucała z lewa na prawo rozkosznymi grymasami. W wersji au natural Kasia wyraźnie różniła się od wiecznie roześmianej pani, którą możemy kojarzyć z telewizji. Cichopek w towarzystwie syna Adama odwiedziła popularny w Polsce dyskont spożywczy. Jeszcze przed opuszczeniem auta celebrytka wyraźnie potrzebowała chwili, aby przepędzić zmęczenie.